Dzisiaj będę mówił o dodatkowych zastrzeżeniach, jakie agencja reklamowa może umieścić w wystawianej przez siebie fakturze V A T. I myślę, że jeżeli spędziłeś na moim blogu albo słuchałeś mojego podcasta dłużej niż pięć minut, to wiesz, że gorąco zachęcam do korzystania z wszelakich umów. Nawet wpisałem to w taki mój, nazwijmy to szumnie, mission statement. Mission statement mojego bloga, który brzmi częściowo: podpowiem Ci, jak umowy mogą chronić efekt Twojej pracy i jak zadbać o to, żeby zawsze działały na Twoją korzyść. I uważam to za super ważne i stąd też mówię o tym tak często i tak dużo. Mówiąc krótko, umowę warto mieć. Natomiast no, zdaję sobie sprawę z tego, że czasami jest to pobożne życzenie, jak na przykład warto mieć oszczędności. No, oczywiście, że warto. Nie mówię jednak o tym, żeby poradzić Ci, że jak nie masz umowy, to ją podpisz. Mam, dla, mam dużo bardziej praktyczne i życiowe rozwiązanie na sytuację, kiedy tej umowy po prostu nie masz. A przyczyna takiego całego problemu, i z tą przyczyną spotkałem się już co najmniej kilkukrotnie w mojej praktyce, to jest klient, który dosłownie wciągnął Cię w projekt. Taki klient na przemian obiecuje Ci przysłowiowe złote góry i dosłownie <clears throat> zasypuje Cię pracą i, i kolejnymi zadaniami w projekcie. No a umowa schodzi gdzieś na dalszy plan. Powtarzasz razem z klientem, że wkrótce ją sobie podpiszecie, bo teraz nie ma czasu. No zawsze jest do zrobienia dużo przy projekcie i w końcu zdajesz sobie sprawę z tego, że zainwestowałeś w ten projekt tyle czasu i środków, że na koniec to już nawet nie marzysz o tej obiecanej umowie, bo marzy ci się tylko wystawić fakturę i przynajmniej wyjść na zero. <clears throat> W takich sytuacjach to właściwie możesz być pewien, że jeżeli nie wystawisz faktury i nie będziesz głośno dopominać się o rozliczenia, no to klient nawet o nich nie piśnie. I teraz pomimo tego, że klient nie garnie się do umowy i nie za bardzo masz możliwość, żeby go przymusić do jej podpisania, to tutaj pomocne mogą stać się takie dodatkowe zastrzeżenia, które możesz wpisać w fakturę i mogą one po części zastąpić brakującą umowę. Potwierdził to w swoich orzeczeniach Sąd Najwyższy, który stwierdził, że takie dodatkowe zastrzeżenia w fakturze są dopuszczalne i mogą wywołać takie same skutki jak zawarcie, no w cudzysłowie, klasycznej umowy. Muszę tutaj jednak Cię przestrzec, że wykształciły się takie dwa prawnicze obozy. Jedno uważa, że taka faktura musi być podpisana, żeby te zastrzeżenia były skuteczne, a drugi obóz uważa, że wystarczające jest, że klient przyjmie fakturę bez zastrzeżeń, zaksięguje ją, może nawet częściowo zapłaci i to już jest akceptacja tych postanowień.
Osobiście jestem w tym drugim obozie. Uważam, że wystarczy zaksięgowanie faktury bez zastrzeżeń. Jeżeli klient poczułby, że te postanowienia mu są nie w smak, no to powinien głośno domagać się ich usunięcia z faktury. Natomiast w ślad za tym pierwszym obozem, ja gorąco zawsze zachęcam agencję, żeby w takich sprawach trudnych, spornych, żeby przynajmniej uzyskały podpis klienta na fakturze lub rachunku, bo to bardzo, bardzo ułatwia postępowanie sądowe. Taka podpisana faktura jest podstawą do wydania tak zwanego nakazu nakazowego. Na moim blogu możesz o tym poczytać. Bardzo ułatwia to windykację i jest w ogóle super. Gdybym miał Ci poradzić, jak takie postanowienia umieścić w fakturze, to powiedziałbym, że na sam początek powinieneś wpisać taką klauzulę, która może pogodzić takie dwa, te dwa zwaśnione obozy prawnicze, bo ta klauzula brzmi w ten sposób. Przyjęcie faktury bez zastrzeżeń oznacza akceptację poniższych warunków. I oczywiście podpis na fakturze czy na umowie jest zawsze najlepszą formą akceptacji i wyrażenia woli przez, przez przedsiębiorcę. Natomiast w świecie prawników istnieje coś takiego jak milcząca lub dorozumiana zgoda. To znaczy, skoro klient bez słowa zaksięgował fakturę, to znaczy, że ją akceptował razem z dodatkowymi zastrzeżeniami. I ta klauzula, która wprost o tym mówi, że przyjęcie faktury bez zastrzeżeń oznacza akceptację warunków, ona usuwa tą wątpliwość, że, że skoro klient się nie odezwał i zaakceptował to, to znaczy, że zrobił to również z tymi postanowieniami. I teraz jak tą klauzulę sobie wpiszesz, no to teraz po dwukropku możesz wymienić parę klauzul, które chcesz w tej umowie umieścić. I na przykład taką klauzulą uważam super ważną jest klauzula, która mówi o tym, że prawa autorskie do utworu przechodzą na zamawiającego z chwilą zapłaty całości wynagrodzenia. Jest to tak zwane zastrzeżenie praw własności intelektualnej do czasu zapłaty. Innymi słowy, dopóki nie otrzymasz pełnej kwoty za fakturę, to klient nie nabędzie skutecznie autorskich praw majątkowych do utworu, który dla niego przygotowałeś. Inna sprawa, że klient na podstawie takiej faktury i tak skutecznie tych, tych praw nie nabędzie, bo potrzebna jest umowa na piśmie, no ale to, mówmy się, nie jest twój problem. Ważne jest, że klient myśli, że nabędzie te prawa, jeżeli zapłaci całą fakturę. To jest dużo bardziej istotne niż to, czy on te czy on te prawa nabędzie skutecznie, czy nie. Druga klauzula to w przypadku opóźnienia z zapłatą należne są odsetki w wysokości maksymalnej. Tu oczywiście można wpisać dowolne odsetki. Odsetki maksymalne mają tą zaletę, że zawsze dostaniesz za opóźnienie w zapłacie możliwie najwyższe odsetki, jakie na dany czas dopuszcza prawo. Odsetki są zmienne w czasie, czasami wynoszą x procent, czasami y. Jest to zależne od kilku czynników i żeby nie wpisać w umowę, czy właściwie w fakturę odsetek w wysokości, która na przykład jest za niska albo za wysoka, wpisujemy po prostu, że są odsetki maksymalne i wtedy masz pewność, że no właśnie, dostaniesz odsetki maksymalne, jak wskazuje nazwa. Dodam tylko jeszcze, że te odsetki maksymalne, one są taką formą w cudzysłowie kary umownej za brak terminowej zapłaty. I tu mówię w cudzysłowie kary umownej, ponieważ nie możesz zastrzec kary umownej za to, że klient nie zapłaci ci faktury na czas. Takie postanowienie byłoby nieważne. Za opóźnienie w zapłacie czy za zwłokę w zapłacie należą się odsetki. I trzecia, trzecie postanowienie to zamawiający wyraża zgodę na prezentowanie utworu w portfolio umieszczonym na stronie internetowej, przykładowa agencja kropka p l. Jeżeli projekt był faktycznie taki, że warto się nim później pochwalić, to w fakturze możesz umieścić zastrzeżenie, z którego będzie wynikać, że klient akceptuje wykorzystanie projektu w Twoim portfolio. portfolio. Taka zgoda jest niezbędna, żebyś mógł to zrobić w sposób zgodny z prawem i dlatego warto również w fakturze o to zadbać. I ostatnia, ostatnie postanowienie, które również uważam za bardzo istotne, to zamawiający przyjmuje dzieło jako wykonane prawidłowo i jako wolne od wad. To jest taka, um, taka substytucja um, protokołu zdawczo-odbiorczego. Klient potwierdza, że na ten czas wszystko było w porządku i nie może mieć w przyszłości do Ciebie zastrzeżeń, no chyba że sam udowodni, że było inaczej. Chciałbym Ci zwrócić uwagę jeszcze, że można wymyśleć nawet i szesnaście stron dodatkowych postanowień. Natomiast w przypadku faktury zasada papier wszystko przyjmie się nie sprawdza, bo tutaj no, faktura jest ograniczone, ma miejsce i trzeba nim gospodarować roz-, rozsądnie. Dlatego też trzy pięć klauzul to jest takie raczej maksimum, jakie można upchnąć w fakturze.
Co nie znaczy, że to, co tutaj wymieniłem, to jest um, wszystko. Uważam, że to jest ścisła czołówka, ale nie wszystko. Jeżeli chcesz zobaczyć kilka innych klauzul, które mogą okazać się przydatne, polecam Ci ściągnąć mojego darmowego e-booka z wzorem umowy agencji reklamowej. Tam jest dużo klauzul, które mogą Ci się okazać przydatne. Jeżeli chcesz usłyszeć więcej, zapraszam na mojego bloga na ratunek kreatywnym kropka p l.